Przestań czekać i zacznij w końcu żyć. Niestety w dzisiejszym świecie zbyt wiele osób czeka na przyzwolenie. Czeka na przyzwolenie na to, żeby zacząć żyć na swoich zasadach, żeby być szczęśliwym. Zbyt wiele osób czeka na to, żeby ktoś im pozwolił na to, żeby byli szczęśliwi w związku. A więc przestań czekać i zacznij żyć tu i teraz, z tym, co już masz. Bo wiele rzeczy, które masz w sobie, to są rzeczy i twoje atuty, których zupełnie nie doceniasz. Dlatego zachęcam cię dzisiaj tym materiałem do tego, żeby przestać czekać, ale zacząć już teraz żyć. Przestań czekać na pozwolenie, żeby ktoś ci przyszedł i powiedział, możesz być szczęśliwy. Przestań czekać na akceptację innych osób, które szczególnie dla ciebie nie są życzliwe. Przestań czekać, aż ktoś rozwiąże za ciebie problemy, tylko po prostu złap ster swojego życia i przejmij kontrolę. To jest prawdziwa odpowiedzialność, kiedy to ty decydujesz, którymi problemami w swoim życiu chcesz się zająć. Bo nie wszystkimi problemami musisz się zająć w tym momencie. Nie wszystkie problemy rozwiążesz od razu, ale te najbardziej palące powinny być przez ciebie rozwiązane. Dlatego zachęcam cię do ruszenia w drogę rozwoju osobistego, własnej osobistej zmiany już teraz. Nie ma sensu dłużej czekać. Nie ma sensu dłużej teoretyzować. To jest właściwy moment, żeby zacząć działać, żeby znaleźć swoją właściwą motywację, żeby wykonać ten pierwszy krok. I ja wiem, że w takim momencie bardzo często pojawiają się lęki, obawy, ale to wszystko wynika z naszych codziennych wyborów. Dzisiaj w tym materiale chcę Ci pokazać, jakich wyborów warto dokonać, aby zminimalizować różne lęki, obawy i przestać osłabiać siebie. I pierwszą taką rzeczą, o którą od dawna Wam mówię, to jest zrobienie porządku w swoich relacjach. To jest bardzo ważne, żebyśmy wiedzieli, kogo my mamy wokół siebie. Czy mamy osoby wspierające, czy osoby toksyczne? Czy ktoś nas motywuje, czy raczej podcina nam skrzydła? A więc zachęcam Was do zrobienia czystki w swoim otoczeniu i wycięcia wampirów emocjonalnych. Bo kiedy masz wokół siebie takiego wampira emocjonalnego, to twoja zmiana może postępować bardzo wolno, bo ty zachowujesz się i żyjesz tak, jakbyś miał zaciągnięty hamulec ręczny. A to często jest bagaż naszego niewłaściwego otoczenia. A więc zrób porządek w swoich relacjach, a zobaczysz, jak szybko tą lukę, która się pojawi, wypełnią inne osoby. Tylko pamiętaj, żeby kolejny raz nie popełniać tego błędu i nie dopuszczać do siebie osób, które będą negatywnie na ciebie wpływać. Robiąc miejsce Spraw, żeby to miejsce wypełniło się osobami, które są dla ciebie dobre i życzliwe. I tu pojawia się druga rada. Chodzi o to, żeby pytać o zdanie osób, które są dla ciebie życzliwe. Nigdy nie pytaj o zdanie osób, które podcinają ci skrzydła. Nigdy nie pytaj tych, którzy nakarmią cię swoimi lękami. Nigdy nie opowiadaj o swoich wielkich marzeniach dla osób, które boją się własnego cienia. Bo te osoby zrobią tylko jedną rzecz. Zrzucą na ciebie swoje obawy, lęki, bo tylko w ten sposób chociaż na chwilę mogą zredukować swoją niepewność. I jest jeszcze jedna ważna zasada. Jeżeli pytasz tylko o zdanie osób życzliwych, to pamiętaj, żeby zadawać pytania właściwym osobom. Nigdy nie pytaj o sukces osób, które tego sukcesu nie osiągnęły. I mówimy tu o różnych sukcesach. Sukces zawodowy, sukces sportowy, sukces w relacjach osobistych. Bardzo często moi klienci opowiadają mi o sytuacji, kiedy sugerowali się opinią osób, które w danym temacie nie miały żadnego pojęcia. Czyli ktoś mówi, że miał pomysł na swoją firmę, chciał w końcu zakończyć etat i zaczął rozmawiać ze swoimi bliskimi, a na przykład jego szwagier całkowicie krytykował jego pomysł, no i niestety podciął mu skrzydła. A potem rozmawiam z tym klientem i pytam się, kim jest twój szwagier, jakie firmy prowadził, jakie ma doświadczenie, a okazało się, że jest to szwagier, który przez wiele lat był osobą bezrobotną. Czyli zrzucił swoje lęki na mojego klienta, a ta osoba po prostu przestała wierzyć w swoje marzenia. Często też mówimy o tym, że pytamy o rady w kontekście związków osoby, które w takich związkach nie są. Co z tego, że twoja ciotka, która jest starą panną, mówi ci, że ty nie potrafisz zbudować szczęśliwego związku? Czy widzisz za jej przykładem, że ona taki związek potrafi zbudować? Prawdopodobnie nie. A więc pamiętaj, żeby sugerować się radami od osób, które naprawdę wiedzą, co mówią. I ta rada prowadzi nas do jeszcze jednego <clears throat> I ta rada prowadzi nas do jeszcze jednego założenia. To jest bardzo ważne, żeby wybierać mentorów, którzy już są w miejscu, w którym ty chcesz się znaleźć. A więc jeżeli chcesz mieć lepszą pracę, to poszukaj takich osób, które cię inspirują, które mają taką pracę, jakiej ty pragniesz. Jeżeli chcesz mieć szczęśliwy, trwały, bardzo bliski związek, no to popatrz, jak zachowują się osoby, które w takim związku są. Jeżeli chcesz zbudować swoją firmę, no to pooglądaj osoby, które mają taką firmę, jaką ty chcesz zbudować, a nie oglądaj się na wielkich szefów ogromnych korporacji, bo prawdopodobnie to nie jest twoja droga. A więc szukaj mentorów, którzy są już w miejscu, w którym ty chcesz być. Ale tu jest jedna pułapka.
Ty musisz wiedzieć, gdzie chcesz być. A większość moich klientów przychodzi i mówi: mam pustkę w sobie, nie wiem, co chcę w swoim życiu zrobić. A więc to jest bardzo ważne pytanie, żeby znaleźć mentora, który cię trochę poprowadzi w to miejsce, w którym chcesz być, to ty musisz najpierw wiedzieć, gdzie ty chcesz się znaleźć. I tu pojawia się kolejne założenie, które chciałbym, żebyście mocno sobie przemyśleli. Chodzi o to, żeby w życiu raczej mówić nie, niż mówić tak. Bo w dzisiejszym świecie jest pozornie wiele takich fajnych opcji. Ale co nam z tych fajnych opcji? Jeżeli ciągle wybieramy takie niby fajne opcje, to przechodzą nam koło nosa te opcje, które są naprawdę dla nas ważne. Bo fajnych opcji jest pełno. Natomiast nie warto poświęcać swojego życia na te fajne opcje. Dobre życie to wybieranie właściwych opcji, właściwych okazji i to jest ten moment, kiedy ty wiesz, w co zaangażować swoje pieniądze, swoją energię, swoje zdrowie i nie dajesz tego, nie rozmieniasz się na drobne w te wszystkie fajne opcje, tylko wybierasz właściwą dla siebie drogę. I kolejny raz dochodzimy do tego pytania, czy ja wiem, gdzie chcę się znaleźć. Bo jeżeli nie wiem, to po drodze pojawia się fajna opcja i ja ją biorę. Mówię tak. A życie, szczęśliwe życie, polega na tym, żeby bardzo często mówić nie, mimo tego, że coś wygląda pozornie fajnie, ale wiemy, że dla nas akurat, w naszej indywidualnej sytuacji to nie jest dobre rozwiązanie. To jest tylko opcja fajna, ale my szukamy tych opcji najlepszych. Dlatego zawsze powtarzam, że jeżeli chcesz przestać uganiać się za wiatrem w polu, to po prostu musisz wiedzieć, czego chcesz. Bo jeżeli wiesz, czego chcesz, to w końcu znajdzie się droga do tego celu, umiejętności, które trzeba wypracować, rzeczy, których trzeba się pozbyć ze swoich własnych nawyków, które ci na pewno uniemożliwią dojście tam, gdzie chcesz. No bo jeżeli nie wiesz, gdzie chcesz iść, to nawet nie wiesz, jaki jest zbędny balast twoich życiowych doświadczeń, przyzwyczajeń, myśli, emocji, założeń i trzeba się tego pozbyć. Ale żeby pozbyć się ze swojego właściwych rzeczy, żeby zastosować tą zasadę odejmowania, o którym ostatnio wam często mówię, to trzeba wiedzieć, czego ja chcę, co jest mi potrzebne i co mnie blokuje przed zdobyciem tego, czego pragnę. Kolejna rzecz do przemyślenia dla was. Czy potraficie wziąć odpowiedzialność za swoje myśli? Czy potraficie przejąć kontrolę nad swoimi myślami? Bo pamiętajcie, że złe myślenie powoduje, że podejmujemy złe decyzje. Złe decyzje powodują, że złe zachowania zaczynają nam się utrwalać. To wszystko opisałem Wam na poprzednim filmie, gdzie opowiadałem o tej pętli, w którą wpadamy, budując swoją tożsamość. Bo jeżeli masz złe myślenie, złe decyzje, złe zachowania, to ostatecznie masz niewłaściwą tożsamość, która nie doprowadzi cię do tego miejsca, w którym chcesz być, tylko stanie się twoim więzieniem. Dlatego tak ważne jest, żeby obejrzeć poprzedni materiał, gdzie ja mówię, że tożsamość jest wyborem, a nie więzieniem. Że tożsamość Zależy od naszej elastyczności, a neuroplastyczność naszego mózgu pozwala nam się zmieniać. I dlatego warto zadbać o jakość swoich myśli. A jakość twoich myśli zależy od wiedzy, której sobie dostarczasz, a więc zależy od twojej diety informacyjnej. Bo tak jak przejmujemy się tym, co my jemy i wiele osób interesuje się dietami, to tak naprawdę niewiele osób interesuje się obecnie tym, czym karmimy swoją głowę. Jest tak wiele fałszywych, błędnych informacji, którymi karmimy się na co dzień. Newsy, tragedie, różne rzeczy związane z pobudzeniem naszych emocji, to jest wszystko dobre dla mediów, ale niedobre dla nas. Dlatego ustaw sobie filtr, który będzie bardzo mało informacji do ciebie przepuszczał. I ten filtr pozwoli ci przejąć odpowiedzialność za twoje myśli. Lepsza jakość myśli, lepsza jakość decyzji, lepsze decyzje, lepsze zachowanie, lepsze zachowanie to lepsze nawyki, lepsze nawyki to szczęśliwsze życie. Niby prosta pętla, a jednak tak często o niej zapominamy. Kolejna rzecz, która tutaj w tym aspekcie jest bardzo ważna. Jeżeli już mówimy o wiedzy, to sama wiedza nie wystarczy do tego, żeby zmienić życie. To jest początek. Wiedza daje nam sposób do tego, żeby myśleć we właściwy sposób. Ale nie warto być teoretykiem. Nie czytaj kolejnej książki, nie czytaj kolejnych artykułów, nie oglądaj kolejnych filmów, nie przerabiaj kolejnych kursów, tylko zacznij stosować to, co już wiesz. Wyciągnij swoją wiedzę i ją przetestuj, bo jest wiele wiedzy, która może i sprawdza się dla innych osób, ale dla ciebie się nie sprawdzi. Dlatego zasada odejmowania również polega na tym, żeby oddzielić tą wiedzę, która dla ciebie jest potrzebna i się sprawdza, od tego, co jest teoretyczne i dla innych osób jest super, ale dla ciebie nie jest właściwe. A więc kluczem do szczęśliwego życia, życia w zgodzie ze sobą, życia jakościowego, jest przejście z bycia teoretykiem życia na praktykowanie swojego życia. To jest ten moment, że przestajemy uciekać od swojego życia i mierzymy się z nim tu i teraz. Nie czekamy na świetną okazję, na to, że wszystko się ułoży, nie czekamy na pozwolenie, na świetną pracę, na nowy rok, na to wszystko nie czekamy, bo to jest ucieczka od naszego życia. Ja wam mówiłem często, że my uwielbiamy uciekać albo w marzenia o przyszłości, że kiedyś wszystko samo się poukłada, albo w przeszłość, czyli że kiedyś było lepiej, a teraz w tym momencie na pewno już nam się nic nie uda. I dopiero w momencie, kiedy wy sprowadzicie swój umysł do tu i teraz i zaczniecie żyć naprawdę, to cokolwiek może się zmienić. Ale to właśnie dzisiaj, kiedy jesteście tu i teraz, możecie przejść do praktykowania życia, a nie tylko teoretyzowania.
Bo teoria bez konkretnego działania to jest zbieranie kolejnych śmieci w swojej głowie. Dlatego zawsze uważam, że wiedza jest ważna, ale niewykorzystana wiedza jest kolejnym zbędnym balastem, bo często moi klienci przychodzą do mnie napełnieni, w głowach mają pełno informacji, natomiast żadnych tych informacji nie wykorzystują. Jeżeli ty przeczytasz 5 książek na temat rozwoju osobistego, wydasz kilka tysięcy na szkolenia, ale twoje życie minimalnie nawet się nie zmieni, to jest duży ciężar. I z takim ciężarem przychodzą do mnie osoby i mówią, od lat interesuję się rozwojem osobistym, to mi nic nie daje. Wyobrażacie sobie taką osobę, która wydała bardzo dużo pieniędzy, poświęciła bardzo dużo czasu, jeszcze spotkała się z takim negatywnym spojrzeniem innych osób z otoczenia. Jak osoby się interesują rozwojem osobistym, to często spotykają się z krytyką, a więc taka osoba zainwestowała w siebie, ale nie ma żadnych zwrotów z inwestycji. I zazwyczaj jest tak, że taka osoba jest przeciążona wiedzą, a za mało praktykuje, za mało wciela w życie to, czego się uczy i nie potrafi z tej wiedzy wybierać tego, co w indywidualnym twoim przypadku jest akurat ci najbardziej potrzebne. Bo tak jak mówiłem wam o rozwoju naszej tożsamości, to tożsamość jest ciągłym procesem. To, co było dla ciebie aktualne w tamtym roku i przydatne dla ciebie w tamtym roku, i może twoja tożsamość w tamtym roku była idealnie stworzona do tamtych warunków, dzisiaj może się już nie sprawdzać. Zmieniło się otoczenie, zmienili się ludzie, zmieniła się praca, zmieniła się sytuacja. To wszystko wymaga aktualizacji, a my do tej aktualizacji jesteśmy gotowi. Neuroplastyczność mózgu, elastyczność w działaniu i brak sztywnej postawy, o której opowiadałem Wam dobrze w tym filmie na temat tożsamości i kształtowania własnej tożsamości. A więc jeżeli przechodzimy od wiedzy, braku teoretyzowania, tylko do praktykowania życia, to musimy trzymać się jeszcze jednej rzeczy, która w dzisiejszym świecie jest dla nas pułapką. Musimy uwolnić się od niskiej jakości dopaminy. Wszystko, co przychodzi zbyt szybko, jest zbyt dużą nagrodą. Social media, kolejne odcinki serialu, zajadanie, nawyki, które prowadzą nas do nałogów. To wszystko jest bardzo niskiej jakości dopamina. To, co szybko i przyjemne, zazwyczaj nie jest jakościowe. A więc musimy wyjść z tej pętli szybkiej dopaminy i zobaczyć, jakie nawyki nas pchają do tego, żeby ciągle i ciągle tą szybką i niskiej jakości dopaminę ładować do swoich mózgów. Bo ja zawsze powtarzam moim klientom, że jeżeli chcesz zrobić coś znaczącego dla siebie, to musisz przestać się w końcu rozpraszać. Musisz wiedzieć, co cię rozprasza w życiu, aby to wyciąć, zminimalizować skutki negatywne, po prostu pozbyć się tych rozpraszaczy. A rozpraszaczem zawsze jest coś, co jest karmione takiej niskiej jakości dopaminą. A więc jeżeli ty chcesz mieć życie, które spełnia twoje standardy, które nie marnuje twojego potencjału, to wyłącz te wszystkie zbędne powiadomienia. Przestań uzależniać się od tych wszystkich powiadomień zewnętrznych I zacznij się zastanawiać, co jest mi potrzebne. Odpal wtedy taką aplikację. Sięgnij po taki komunikator. Wtedy, kiedy ty tego chcesz, a nie, że ktoś ci to narzuca. Sterowanie wewnętrzne jest kluczowe, a my jesteśmy często sterowani zewnętrznie przez te wszystkie powiadomienia, przez te wszystkie rozpraszacze i przeszkadzacze. I tutaj jest bardzo ważna rzecz. To jest coś, co chcę, żebyś zapamiętał czy zapamiętała. W dzisiejszym świecie jest tylko jedna cenna waluta. I to nie są pieniądze. To jest twoja uwaga. I o twoją uwagę walczy bardzo wiele osób, firm i instytucji na świecie. Nie ma nic cenniejszego niż twoja uwaga. Bo jeżeli coś cię przyciągnie, na czymś się koncentrujesz, to poświęcasz na to czas, wydajesz na to pieniądze, wierzysz w to, a więc twoja uwaga jest kluczem do twoich zasobów, do twojego portfela, do twoich myśli, ale to ty musisz kierować swoją uwagę tam, gdzie chcesz, a nigdy nie będziesz zarządzać świadomie swoją uwagą, jeżeli polegasz w życiu tylko i wyłącznie na niskiej jakości dopaminie. Obejrzyj ten film, w którym opowiadam, że rozproszony człowiek nigdy nie jest człowiekiem szczęśliwym, bo tam dokładnie tłumaczę, dlaczego pojawia się to zjawisko i dlaczego my nie doceniamy tej najcenniejszej waluty, którą mamy w życiu. Bo czasem mówi się, że czas jest najcenniejszą walutą. Natomiast czas bez konkretnej uwagi, którą my chronimy, to tak naprawdę przepływa nam przez palce. Dni zlepiają się ze sobą i po prostu my marnujemy ten czas. A więc czas i uwaga to jest coś, co powinno stać się dla nas święte, co powinniśmy chronić i o co powinniśmy walczyć dla samych siebie, dla naszych związków, dla naszych rodzin i dla osób, które są nam bliskie. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę Ci dodać na koniec. Chodzi o właściwy punkt odniesienia. Jeżeli porównujesz się z innymi, to nie jest dobry sposób na życie. Zawsze znajdziesz kogoś lepszego, zawsze znajdziesz kogoś gorszego. Natomiast, żeby rozwój osobisty był skuteczny, ty musisz mieć właściwy punkt odniesienia. I tym punktem odniesienia jesteś ty. Jak to wszystko wyglądało u ciebie wczoraj, tydzień temu, rok temu, w jakim miejscu byłeś rok temu w życiu, a gdzie jesteś teraz? Czy jest kilka kroków do przodu, czy może kilka kroków do tyłu? Nie porównuj się z innymi, porównuj się sam ze sobą. To jest klucz do tego, żeby widzieć swoją zmianę. Bo co z tego, że poświęcasz dużo czasu i uwagi na rozwój osobisty, jeżeli nie robisz tego właściwego kroku, a więc oceny swojego aktualnego poziomu. Ty musisz wiedzieć, czy to, co robisz, na ciebie dobrze wpływa, czy źle wpływa. Bo może jest tak, że w twojej indywidualnej sytuacji to, co na wszystkich innych działa, Zamiast na ciebie działać pozytywnie, to działa na ciebie negatywnie i trzeba nauczyć się to oceniać. A więc znajdź swój punkt odniesienia. Skup się na własnym postępie. Zobacz, gdzie jesteś dzisiaj, gdzie będziesz jutro. Oceniaj się w takich krótkich blokach czasowych, jak tydzień, jak miesiąc, ale też i w dłuższych. Rób sobie podsumowania kwartalne, roczne. Po prostu skup się na sobie. I to jest kolejna rzecz, która pozwoli ci nauczyć się koncentrować jak laser precyzyjnie swoją uwagę i zarządzać tą uwagą. Dla wielu osób jest to skuteczniejsza metoda niż medytacja. Jest wiele osób, które mają trudności, żeby przekonać samych siebie do medytacji, natomiast taki trening skupienia na sobie, znajdowania tego punktu odniesienia, to jest coś, co możesz wdrożyć do swojego życia niemal już dziś i jestem przekonany, że potrafisz to zrobić. Dlatego zachęcam cię dzisiaj po obejrzeniu tego materiału. Zastanów się, czy ty żyjesz tak naprawdę, czy żyjesz trochę tak, jakby to była jakaś próba generalna, a twoje życie miało się zacząć za jakiś czas. Odwlekasz to życie do przyszłości. I jeżeli chcesz żyć tu i teraz, to pamiętaj, że zasada odejmowania jest kluczem. Przestań tracić czas na rzeczy, które są nieważne. Przestań tracić czas na ludzi, którzy cię osłabiają. Przestań tracić czas na nawyki, które odbierają ci energię do życia. Skup się na własnym rozwoju, znajdź właściwy punkt odniesienia. Słuchaj ludzi, którzy są już w miejscu, w którym ty chcesz być, ale żeby ich słuchać, to musisz wiedzieć, gdzie chcesz być, a więc skupiaj się też na sobie. Odcinaj marzenia, które już nie są aktualne i szukaj takich, które naprawdę wewnętrznie cię motywują, dodają ci sił i energii. I pamiętaj, że aby dodać coś nowego w swoim życiu, najpierw trzeba zrobić przerwę, taką przestrzeń. I w tą przestrzeń możesz wcisnąć coś nowego. A przestrzeń robi się tylko i wyłącznie odejmując coś, co cię osłabia. Daj znać w komentarzu, jak ty czujesz. Czy żyjesz naprawdę? Czy dopiero przygotowujesz się do swojego życia? Czy cały czas czekasz na pozwolenie na miłość? Czy czekasz na pozwolenie na szczęście? Czy już dziś sam dla siebie, czy sama dla siebie dajesz takie pozwolenie i mówisz, to ja zarządzam swoim życiem, to ja chcę być szczęśliwa, to ja chcę zbudować związek, to ja naprawdę będę żyć, a nie czekać na to życie, które kiedyś ma przyjść i ktoś ma rozwiązać wszystkie moje problemy. To jest do przemyślenia, dlatego dajcie znać, czy taki film skłonił Was do refleksji i jaki jest Wasz następny krok, aby nie teoretyzować, tylko przejść do praktyki. Jaki krok dzisiaj wykonacie po obejrzeniu tego materiału, niech to będzie takie dodatkowe ćwiczenie. Jeżeli jesteście w tym momencie, oglądacie ten film do końca, to macie motywację do zmiany. A więc niech pierwszym krokiem będzie zostawienie komentarza, co zrobicie właśnie w tym momencie. Jaki będzie ten krok, który pozwoli wam nie teoretyzować, ale właśnie zmierzyć się z tym, co kluczowe w praktyce.